Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zakupiłem zdrapki o wartości 20 zł. Są to takie zdrapki jak szalone 20 za 2 zł, jeden rok wakacji za 2 zł, kopalnia diamentów za 2 zł, Lucky 7 za 2 zł, Super 7 za 2 zł i Big 7 7 7. Także co, moi drodzy, biorę się za zdrapywanie i lecimy z tym tematem. Może najpierw zacznę od tych zdrapek po 2 zł. Pierwsza zdrapka idzie Super 7. Znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Znajdź niebieską siódemkę i przypisaną go nożem razy 2. Proszę bardzo, mam tę siódemeczkę. 3, 4, 5, 2, 6 i 8. Czyli tutaj już coś mamy. Czyli ta zdrapka jest wygrana. Odkładam ją na bok. Teraz Lucky 7. Jeżeli jakikolwiek z twoich liczb jest taka sama jak która z wygrywających liczb, wygrasz przypisaną do niej kwotę. Znajdź 7 i wygraj przypisaną do niej kwotę wygraną, sumują się. Czyli moje wygrywające liczby 13 i 26. 11, 16 nie ma, 30 też nie ma, 19 nie ma, 25 nie ma, 14 nie ma, 21 nie ma i 12 nie ma, ale mamy jeszcze tutaj bonus. Trzeba znaleźć podkowę i wygrać 10 zł. A w bonusie było słońce, czyli ta zdrapka jest przegrana. Kolejna zdrapka to kopalnia diamentów. Znajdź diament pod warstwą ścienną i wygraj przypisaną do niej kwotę. Podkowa, dzwonek, konięczyna, róża, oskard, kolczyki, naszyjnik, perła. Także ta zdrapka jest przegrana. Teraz zdrapka 1 rok wakacji. Jeżeli jakikolwiek z twoich liczb jest taka sama jak która z wygrywających liczb, wygrasz przypisaną do niej kwotę. Na polu twojej liczby znajdź dwa razy napis 1 rok wakacji i wygraj główną wygraną. Wygrane sumują się, czyli moje wygrywające liczby 21 i 13. 18 nie ma, 16 też nie ma, 12 nie ma, 24 nie ma, 26 nie ma i 11 nie ma, czyli zdrapka przegrana.
I już mam ostatnią zdrapkę, jeśli chodzi za 2 zł, to jest szalone 20. Znajdź to pod warstwą ścienną i wygraj przypisaną do niej kwotę. Banknot, bank, portfel, toast, monety, auto, łódka i fajerwerki, czyli zdrapka przegrana. Teraz zdrapka Big 777. Zdrap pole gry, jeżeli w danej grze znajdziesz symbol 7, wygrywasz kwotę przypisaną do tej gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz dwa razy symbol 7, to przypisaną grę mnożymy razy 2. Jeżeli w danej grze znajdziesz 3 razy symbol 7, to przypisaną grę mnożymy razy 3. Wygrane sumują się. Czyli gra numer 1 to jest jabłko, dzwonek i korona. Gra numer 2 diament, banany i wiśnie. Gra numer 3 bank, ananas i banknot. Gra numer 4 korona, pik i monety. Gra numer 5 dzwonek, złoto i bank. Gra numer 6 banany, serce i cytryna. Gra numer 7 arbuz, podkowa i pierścionek. Gra numer 8 gwiazda, proszę bardzo, mam tę siódemeczkę. Safe. Gra numer 9 pomarańcz, monety i złoto. Gra numer 10 konięczyna, truskawka i cytryna. Gra numer 11 arbuz, serce i winogrono. Gra numer 12 pik, winogrono i truskawka. Gra numer 13 pierścionek, banknot i diament. I gra numer 14 to jest jabłko, gwiazda i konięczyna. Także zaraz patrzmy, ile tutaj było. O, 20 zł. I tu, gdzie było super 7, 2 zł, czyli 22 zł. Także podsumujmy, na zdrapki wydałem 20 zł, a 22 udało mi się wygrać, czyli jestem 2 zł na plusie. Także co, moi drodzy, jeśli wam się odcineczek spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał. Także z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się ciepło, cześć.